Niedziela, osiemnastego sierpnia, Agnieszka Mosór, dobry wieczór. Zapraszam na wydarzenia.
Informacja najważniejsza, nie mamy kontaktu z poszukiwanymi.
Akcja ratunkowa w Tatrach. Dwóch grotołazów uwięzionych w jaskini.
Przebywają pod ziemią już prawie trzy doby w tych ekstremalnych warunkach. Temperatura około czterech stopni.
Jaskinia jest bardzo duża. Łącznie korytarze mają ponad dwadzieścia kilometrów.
Atakują nasze świętości.
PiS w obronie rodziny.
Trwa ta ofensywa. Ten wędrowny teatr, który występuje w kolejnych miastach.
Lewica odsłania karty.
Na ten moment ludzie, którzy wierzą w Polskę otwartą, tolerancyjną, nowoczesną, czekali przez wiele lat.
Poszukiwania sprawcy tragicznego wypadku na Lubelszczyźnie.
Za ucieczkę z miejsca zdarzenia grozi kara nawet do dwunastu lat pozbawienia wolności.
Pojaw się na policji, przyznaj się i ponieś konsekwencje.
Miniony lipiec był najgorętszy w historii.
Pokrywa lodowa znika na naszych oczach.
Na skraju wytrzymałości jest cywilizacja ludzka. Planeta sobie poradzi.
Już trzecia ekipa ratunkowa ruszyła na pomoc dwóm grotołazom uwięzionym w jaskini w Tatrach. Od ponad dwudziestu godzin szuka ich kilkudziesięciu ratowników i strażaków. Walczą z czasem, bo grotołazi utknęli w wąskiej, zalanej wodą jaskini. Pod ziemią są już trzecią dobę, a na dole jest bardzo zimno. Grotołazi są pięćset metrów od wejścia do najgłębszej tatrzańskiej jaskini, jaskini Wielkiej Śnieżnej. Marek Sygacz.
Speleolodzy penetrowali mało znane ciągi korytarzy w najniższych partiach jaskini. Sześcioosobowa grupa zeszła pod ziemię w czwartek wieczorem. Wróciło tylko czterech grotołazów.
Obawiamy się o ich życie.
Dwóch uczestników wyprawy utknęło w rejonie tak zwanej studni wiatru. Grupa rozdzieliła się podczas drogi powrotnej, kiedy jeden z korytarzy po deszczu zalała woda. Przez kilka godzin był kontakt z odciętymi. Potem się urwał. W akcji w jaskini Wielkiej Śnieżnej bierze udział dwudziestu siedmiu ratowników i pięciu strażaków z Krakowa. Toprowcy korzystają także z pomocy słowackich kolegów z Chorskiej Zachrannej Służby. Największym problemem w dotarciu do poszukiwanych są ciasne korytarze, miejscami o przekroju zaledwie czterdziestu centymetrów.
Wydaje się, że w tej chwili jedyną metodą dotarcia do nich jest szereg bardzo skomplikowanych e, e, działań pirotechnicznych.
Ratownicy doskonale zdają sobie sprawę z tego, jak ważny jest w tym przypadku czas. W jaskini temperatura to zaledwie około czterech stopni Celsjusza. Do tego wilgoć i dwutlenek węgla, który może gromadzić się w odciętych rejonach.
To jest rzecz, której na kursach taternictwa jaskiniowego uczy się od samego początku. Zawsze może coś pójść nie tak i zawsze się zabezpieczyć, czyli zawsze wieźć trochę więcej jedzenia, trochę więcej wody.
Niezależnie od tego, jak długo potrwa akcja ratunkowa,
Musimy tutaj się przygotowywać do długotrwałych działań, do Dni, tygodni.
Już teraz służby medyczne przygotowują się do przejęcia poszkodowanych.
Że będą w jakimś stadium hipotermii.
Szpitale w Krakowie i Katowicach są przygotowane do wyprowadzania z głębokiej hipotermii. W razie potrzeby specjalistyczny sprzęt można także uruchomić w Zakopanem.
Od e, hipotermii umiarkowanej czy przez hipotermię ciężką ten stan będzie coraz bardziej się destabilizował.
Na prawo od Giewontu. Giewont
Jaskinia Wielka Śnieżna to największy i najgłębszy kompleks jaskiń w Polsce.
na takiej głębokości, abyśmy się popatrzyli w to drzewa.
Wciąż nie do końca spenetrowany. Długość korytarzy to prawie dwadzieścia cztery kilometry, głębokość ponad osiemset metrów.
To jest jaskinia naprawdę trudna. Zdarzyło się już w niej pięć wypadków śmiertelnych. W tej całej historii eksploracji tej jaskini, jak wspominam, historia eksploracji liczy sześćdziesiąt lat.
Zaginieni przebywają w jaskini już trzy doby. Historia pokazuje jednak, że nawet dłużej trwające akcje ratunkowe kończyły się powodzeniem. Rok temu po siedemnastu dniach z jaskini Tham Luang w Tajlandii udało się uratować dwunastu chłopców oraz ich opiekuna, którzy utknęli pod ziemią po obfitych opadach deszczu. Marek Sygacz, Wydarzenia.
Jarosław Kaczyński broni arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. Dziękuję mu za mocne słowa i obronę rodziny, która według prezesa PiS jest atakowana, tak jak Kościół. Lewica, która chce walczyć o rozdział Kościoła od państwa, zaprezentowała dziś swoje jedynki. W Warszawie do pojedynku liderów stanie Adrian Zandberg. O wyborczej walce o głosy Anna Wachowska.
Liderzy Prawa i Sprawiedliwości na pikniku rodzinnym w Stalowej Woli
Jest jedna opcja: Prawo i Sprawiedliwość.
przyjechali z apelem o wyborcze wsparcie i z obietnicą obrony rodziny.
Nie będzie naszej zgody na podrzynanie gardeł kukłom, ani na żadne obrażanie Polaków, polskiej wiary.
I tej rodziny, normalnej polskiej rodziny, musimy bronić. I jej właśnie broni ksiądz arcybiskup.
O obronę wartości chrześcijańskich metropolita krakowski arcybiskup Marek Jędraszewski apelował dziś w Kalwarii Zebrzydowskiej.
Stawajcie jednoznacznie w obronie naszych dzieci i młodzieży zagrożonych deprawacją.
Ale to słowa o tęczowej zarazie z początku sierpnia wywołały prawdziwą burzę. Zdaniem Roberta Biedronia, szefa sztabu Lewicy, Kościół dał się wmanewrować w partyjną rozgrywkę.
Można odnieść wrażenie, że Kościół jest w służbie partii, a partia jest w służbie Kościoła, a nie tak powinno to wyglądać.
Na niespełna dwa miesiące przed wyborczą rozgrywką partie prezentują swoich kandydatów. W Warszawie jedynki do Sejmu przedstawiła Lewica. Przewodniczący S L D Włodzimierz Czarzasty otworzy listę w Sosnowcu. Adrian Zandberg, lider Razem w Warszawie. Wiceszefowa S L D Joanna Senyszyn w Gdyni. W Gliwicach jedynką będzie Wanda Nowicka.
Jesteśmy po prostu Ze sobą bardzo spójni.
Już wiadomo, że Razem, a nie osobno partie opozycyjne pójdą do Senatu. Lewica, Koalicja Obywatelska i P S L osiągnęły porozumienie w sprawie paktu senackiego.
Kompromis zawarty pokazuje, że i Lewicy, ale i partiom spod znaku Koalicji Europy Obywatelskiej czy P S L-owi zależało na tym, żebyśmy mogli wystawić wspólną reprezentację do Senatu.
Propozycję startu z list koalicji w okręgu podwarszawskim do Senatu miał otrzymać były wicepremier Roman Giertych. Na Facebooku napisał, że propozycję odrzucił. Kandydatów Koalicji Obywatelskiej do Sejmu poznamy w poniedziałek. Wciąż nie wiadomo, kto będzie startował do Sejmu z pierwszego miejsca w Gdańsku. Tu ważą się losy Sławomira Neumanna.
Jest szefem regionu, jest szefem klubu, jest jedną z twarzy Platformy Obywatelskiej, jest osobą, która jest gnębiona przez policję polityczną PiSu i powinien zostać jedynką.
To jest kaliber zarzutów, który do, przynajmniej do ich wyjaśnienia powinien eliminować yy, po prostu z życia publicznego.
Super Express ujawnił, że w zawiadomieniu do prokuratury Centralne Biuro Antykorupcyjne zarzuca Neumannowi, że wydawał pieniądze zasilające konto jego biura poselskiego na biżuterię, restaurację i alkohol. Sam Neumann zapowiedział, że złoży zawiadomienie do prokuratury przeciwko C B A. Dla wydarzeń Anna Wachowska, Polsat News.
Wiadomo, że to było ciemne Volvo V siedemdziesiąt i że z winy jego kierowcy zginął człowiek. Drugi walczy o życie. Wracamy do wypadku na Lubelszczyźnie i nagrania, które pokazywaliśmy Państwu wczoraj. Sprawca uciekł, policja go szuka i liczy na Państwa pomoc. Anna Hałas-Michalska.
Białki Dolne na Lubelszczyźnie, droga krajowa numer czterdzieści osiem. To tu, w środę po południu, dwudziestodziewięcioletni brat Magdaleny Pilch, Daniel, miał wypadek śmiertelny.
Po prostu sobie jechał, załatwiając swoje sprawy, i, a ten człowiek znienacka zaczął go wyprzedzać, widząc, że z przeciwka też ktoś nadjeżdża i powinien był pomyśleć, że, że powinien albo zaczekać, no przede wszystkim powinien zaczekać i nie wyprzedzać.
Moment wypadku widać na nagraniu, które dostaliśmy na platformę Twój News portalu polsat news kropka p l. Ciemne kombi zaczyna wyprzedzać Forda Ka w chwili, gdy z naprzeciwka jedzie Opel Vectra. Kierowcy próbują się ratować, zjeżdżając każdy w swoje prawo. Ford, którym jechał dwudziestodziewięcioletni Daniel, złapał pobocze, wpadł w poślizg i uderzył w Opla, który dachował. Ciemne kombi odjechało bez szwanku. Na nagraniach z monitoringu nadesłanych także do naszej redakcji widać poszukiwany samochód.
Sprawca poruszał się samochodem marki Volvo V siedemdziesiąt koloru ciemnego. Będziemy to analizować pod kątem odczytania numerów rejestracyjnych.
Ranni kierowcy zostali zabrani do szpitala w Lublinie. Brat Magdaleny Pilch śmigłowcem L P R. Miał obrażenia głowy, był operowany.
Wyszedł lekarz i powiedział, że żyje, ale jego szanse są bardzo, bardzo małe. A rano okazało się, że jego stan jest troszeczkę, troszeczkę lepszy i przede wszystkim żył, ale około południa po prostu nagle umarł. Do tej pory nie możemy w to uwierzyć. To był taki wesoły, sympatyczny chłopak.
Tutaj ten Ford Ka, który mężczyzna zginął.
A no właśnie, jeszcze ślady.
Tu dołki to są. A z drugiej strony leżały, są szkła, leżały Opel Vectra do góry kołami.
Mieszkańcy mówią, że to nie pierwszy tragiczny wypadek w tym miejscu. Kierowcy jeżdżą za szybko, wyprzedzają przed wzniesieniem na jezdni, zmuszając innych do ratowania się.
Może się trafić ktoś, kto po prostu ma wszystko w nosie. Natomiast jak już dochodzi do takiego zdarzenia, diabeł karty rozdaje. Nie ma tutaj żadnego sposobu na to, że nie ma żadnego przepisu, że kontra w lewo, kontra w prawo, albo zaciągnąć hamulec ręczny. Niestety nie. Diabeł karty rozdaje, ułamki sekund.
Policja prosi o informacje od osób, które w środę około szesnastej widziały ciemne Volvo V siedemdziesiąt jadące krajową czterdziestką ósemką między Moszczanką a Kockiem.
Nawet gdyby rzeczywiście spanikował, bo różne, różne mogą być reakcje, no to przecież mógł wrócić po chwili i, i po prostu jakoś zareagować po ludzku.
Za spowodowanie wypadku ze skutkiem śmiertelnym i ucieczkę z miejsca zdarzenia może grozić kara nawet dwunastu lat pozbawienia wolności. Anna Hałas-Michalska, Wydarzenia.
dwadzieścia ofiar śmiertelnych, ponad czterystu rannych. To tragiczny bilans długiego weekendu na drogach. Niepełny, bo trwa fala powrotów i policyjna akcja Bezpieczny Weekend. Nie było bezpiecznie, głównie z winy pijanych kierowców. Przez jednego z nich w Świętokrzyskiem życie stracił czternastolatek. Paweł Naruszewicz.
Sichów Duży jest duży tylko z nazwy. To mała miejscowość. Wszyscy tu dobrze znali czternastoletniego Wiktora, który wczoraj, jadąc na rowerze, zginął potrącony przez Forda prowadzonego przez kompletnie pijanego mieszkańca wsi.
pięćdziesięciotrzylatek znajdował się w stanie nietrzeźwości. W swoim organizmie miał ponad trzy promile alkoholu.
Wiktora reanimowano przez dwie godziny. Po przywróceniu funkcji życiowych przetransportowano go śmigłowcem do szpitala, ale nie udało się go uratować.
On nie przeszedł, żeby nie powiedział dzień dobry, czy nie przejechał rowerem. Grzeczny, uczył się dobrze. Do kaplicy przychodził na mszę.
Kierowca został zatrzymany przez policję, ale jeszcze go nie przesłuchano. Trzeźwieje w areszcie.
Pijany jechał ponad sto trzydzieści na, na godzinę.
Nie dziwiłbym się, aby młody jakiś nastolatek, ale człowiek po pięćdziesiątce, żeby siadał za kierownicę w takim stanie. Przecież on, on się nie nadawał nawet piechotą iść, a nie tylko żeby za kierownicę siąść.
Dwie godziny później kilka miejscowości dalej doszło do podobnego wypadku.
Kierowca z B M W y, również potrącił trzydziestodziewięcioletniego rowerzystę. W swoim organizmie miał blisko trzy promile alkoholu.
Alkohol grzech numer jeden. Kolejny, nie mniej ciężki, to nieostrożność. Wczoraj w Tarnobrzegu motocyklista śmiertelnie potrącił pieszego. Trzydziestodwulatek wszedł na jezdnię w niedozwolonym miejscu.
W wyniku tego zdarzenia bardzo poważnych obrażeń dostał, doznał również motocyklista. Mimo podjętej akcji reanimacyjnej jego życia również nie udało się uratować.
Mieszkańcy mówią, że szczególnie wieczorami pojawia się tu wielu motocyklistów i rzadko się zdarza, by poruszali się z przepisową prędkością.
Dzień i w nocy jeżdżę przed tym motorami, jak po, po tych uliczkach po mieście jadą, tam to też szyby lecą.
Powinniśmy się dobrze zastanowić.
O, widzicie Państwo, to jest taki przykład. To jest taki ewidentny przykład.
Jak tragiczne jest to lato, pokazuje policyjna mapa, na której od początku wakacji oznaczane są wypadki ze skutkiem śmiertelnym. Do wczoraj było ich czterysta pięćdziesiąt siedem. Pogoda sprzyja tragediom na drodze podwójnie. Po pierwsze, kierowcy czekali z powrotem do ostatnich chwil długiego weekendu, więc dziś na drogach jest tłoczno. Po drugie, im lepsza pogoda, tym mniejsza ostrożność.
Dobre warunki atmosferyczne powodują, że jedziemy szybciej, a szybko znaczy niebezpiecznie.
Policja radzi regularne odpoczynki na trasie i ostrożność oraz by nie próbować nadrobić czasu straconego w korkach. Paweł Naruszewicz, Wydarzenia.
Samobójczy atak terrorystyczny na weselu w Kabulu w Afganistanie. Zginęły sześćdziesiąt trzy osoby, ponad sto osiemdziesiąt zostało rannych. Wśród ofiar jest wiele dzieci i kobiet. Do zamachu przyznało się Państwo Islamskie. Jan Mikruta.
To było wielkie wesele. W sali na obrzeżach Kabulu bawiło się około tysiąca gości. Specjaliści określają podobne niechronione cele jako miękkie. Zamachowiec samobójca swobodnie wmieszał się w tłum weselników.
Wybuch nastąpił w pobliżu sceny, na której grali muzycy. Było tam wielu młodych, dużo dzieci. Oni wszyscy zginęli.
زخمی خیلی زیاد داد. دیگه هر کس رفتن رفتن بود دیگه راه راه کلگی خلاصه خدا با یک طریق خود ساحه کشیدیم.
Szedłem właśnie z kuchni na salę, gdy usłyszałem huk. Całkiem ogłuchłem. Widziałem wielu zakrwawionych ludzi. Wszyscy uciekali.
Po wybuchu salę wypełnił gęsty, gryzący dym. Rannych i poszkodowanych jest niemal dwieście osób. Stan wielu jest ciężki.
Pamiętam, że to była potężna eksplozja. Było strasznie. Dookoła były dzieci, ranne i zabite.
Nowożeńcy wyszli z tej masakry niemal bez szwanku fizycznego, bo panna młoda jest w stanie szoku. Zginęło czternastu członków jej rodziny.
Nie mam już nadziei. Straciłem brata, zginęli przyjaciele, którzy przyszli na moje wesele. Żadne święta nie mają już znaczenia.
Do ataku przyznała się afgańska filia organizacji Państwo Islamskie. Terroryści podali, że pochodzący z Pakistanu zamachowiec samobójca zaatakował niewiernych. Na weselu bawili się Hazarowie, czyli szyicka mniejszość regularnie atakowana przez dżihadystów i talibów. Ci ostatni potępili zamach.
Branie na cel wesel, szkół, meczetów czy targów pokazuje, jak okrutni są terroryści mordujący niewinnych. Talibowie nie mogą odżegnywać się od winy za ten barbarzyński atak. Postanowią dla terrorystów platformę.
Talibowie od miesięcy prowadzą w Katarze negocjacje z przedstawicielami Stanów Zjednoczonych. W zamian za wycofanie amerykańskich wojsk mają zgodzić się na rozmowy pokojowe ze wspieranym przez Zachód rządem i na podział władzy. Mimo negocjacji na początku miesiąca zaatakowali jednak posterunek policji w Kabulu, zabijając czternaście i raniąc sto pięćdziesiąt osób. Zwykli Afgańczycy żyją w nieustannym strachu.
Niech rząd przestanie wreszcie zajmować się swoimi wewnętrznymi kłótniami. Niech zaczną, jak ludzie, pracować nad przywróceniem pokoju.
Kilka godzin po ataku na salę weselną w wybuchu bomby w prowincji Balch na północy Afganistanu zginęło kolejnych jedenaście osób. Jan Mikruta, Wydarzenia.
Osiem osób zatrzymanych i staranowany radiowóz. Tak skończyła się bijatyka pseudokibiców po meczu w Kędzierzynie-Koźlu. Wzięło w niej udział kilkudziesięciu sympatyków zwaśnionych drużyn z Kędzierzyna-Koźla, Opola i Częstochowy. Po czwartoligowym meczu Chemika Kędzierzyn-Koźle z L Z S Starogoszczą na ulicach miasta doszło do tak zwanej ustawki, czyli bójki pseudokibiców obu drużyn. Według policji wzięło w niej udział około stu trzydziestu chuliganów. Trzech z nich na widok policji próbowało uciekać. Staranowali samochodem radiowóz, ale pościg zakończył się w ślepej uliczce. Przy zatrzymanych policja znalazła narkotyki oraz niebezpieczne przedmioty. A teraz drony w służbie nauki, czyli wielkie zakupy na Uniwersytecie w Poznaniu. Uczelnia kupiła kilkanaście takich urządzeń. Najnowocześniejszej techniki, co ciekawe, chce uczyć humanistów. O naukowych wysokich lotach Stanisław Ryk.
Uczy jak człowiek prawie jak na rowerze. Raz można się nauczyć i tego tak szybko się nie zapomina.
To odważna deklaracja w kontekście tego, co zaraz Państwo zobaczą.
Świat się cały czas zmienia, idzie do przodu i za tym po prostu trzeba nadążać.
W tym wypadku wypadałoby powiedzieć dotrzymać skrzydła.
I on jest w stanie nas pokazać tutaj. Tak, no w tej chwili akurat robimy odlot.
Dronami mają sterować studenci, dodajmy humaniści, a wszystko w ramach zajęć.
Cały czas instruktor ma kontrolę nad tym dronem, więc liczymy na to, że po prostu będzie ciężko je rozbić.
Zasada jest bardzo prosta. Musi być dobry pomysł i po drugie muszą być źródła finansowania.
Te dała Unia Europejska i to niemałe.
dwadzieścia trzy trzydzieści, ale tak mniej więcej kosztowało.
W sumie drony kosztowały prawie sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Studenci mają nie tylko latać, ale i wiedzieć, jak korzystać z dronów.
Użycie dronów do zajęć praktycznych związanych z przewidywaniem zagrożeń, monitorowaniem stanu środowiska to przede wszystkim takie podstawowe zadanie.
Drony na uczelni w służbie edukacji to amerykański patent. Tamtejsze centra dronowe działają od dziesięciu lat. To tworzone w Poznaniu jest pierwsze w Polsce. trzydzieści lat temu takie drony uznano by za melodię odległej przyszłości rodem z filmów science fiction. Dziś są dosłownie i w przenośni na wyciągnięcie ręki.
To już nie jest zabawka, już to się jakby z tej, z tej sfery zabawki już się przekształca w sferę taką bardziej użytkowania przemysłowego.
Transport, poczta, tworzenie map, prognoza pogody, monitorowanie ruchu drogowego, zapewnienie bezpieczeństwa na wodzie, czy nawet monitorowanie zagrożenia lawinowego. Drony zmieniają nasze życie.
Piloci, którzy się tu u nas szkolili na uprawnienia na dronach, przyznawali, że dronem się lata trudniej niż prawdziwym samolotem, bo w samolocie siedzą w kabinie i nie mają problemu z orientacją, a tu jest to niezłym wyzwaniem.
Które podejmuje z roku na rok coraz więcej osób. W tym roku do grona szkolonych dołączyli między innymi agenci nieruchomości czy archeolodzy.
Droniarz musi mieć wiedzę teoretyczną i praktyczną w paluszkach.
Z dronów korzystamy i my, dziennikarze. Zdjęcia z powietrza wzbogacają nasze materiały, ale staramy się pamiętać, by forma nie przesłoniła treści, czyli informacji, bo jak widać, od wynalazków łatwo stracić głowę. Stanisław Wryk, Wydarzenia, Poznań.
Tegoroczny lipiec był najgorętszy od stu czterdziestu lat, czyli od czasu rozpoczęcia pomiarów, obliczyli amerykańscy naukowcy. Temperatura była wyższa o niecały stopień. To, co potwierdziły badania naukowców, widać już gołym okiem. Topniejące lodowce, wysychające także w Polsce rzeki. O galopujących zmianach klimatu Robert Gusta.
Szukać nie trzeba daleko. To Zalew Sulejowski w Łódzkiem. Suche lato i wysokie temperatury spowodowały, że poziom wody spadł o blisko półtora metra. Brzeg przesunął się o kilkadziesiąt.
Ryby są śnięte, wszystkie kraby, które zaczęły się odtwarzać i tak dalej, wszystko zaczęło yy, zamierać.
Ten olbrzymi zbiornik, który jeszcze do niedawna tętnił życiem, tego lata niemal opustoszał.
Nigdy nie było takiej sytuacji, żeby nie było wody i żeby żeglarze właśnie czy inni tutaj y, turyści nie mogli korzystać ze zbiornika.
Suche i upalne lato przyniosło też globalne rekordy temperatur. Według najnowszych danych opublikowanych przez Amerykańską Agencję Klimatyczną w lipcu padł historyczny rekord. Średnia globalna temperatura była o prawie jeden stopień wyższa od średniej dwudziestowiecznej. Lipiec był najcieplejszym miesiącem w ostatnich stu czterdziestu latach, czyli odkąd zaczęto prowadzić pomiary. Gorące powietrze dotarło do najdalszych północnych zakątków Ziemi. Amerykańscy naukowcy z Arktycznej Ekspedycji Badawczej mówią o topniejących milionach ton pokrywy lodowej.
Obserwujemy dosłownie, jak pokrywa lodowa znika na naszych oczach. Ma to wpływ na całą planetę. Topniejące miliard ton lodu podnoszą poziom morza na całym świecie o wymierną ilość. To się dzieje tu i teraz. Pytanie brzmi, jak szybko będzie postępować w przyszłości.
Bezpośrednie skutki to z jednej strony wiele obszarów dotkniętych suszą, z drugiej olbrzymi nadmiar wody powstały z topniejących lodowców.
Arktyka jest miejscem, w którym najmocniej widać zmiany klimatu. Od dawna to wiedzieliśmy i mówiliśmy, że tak właśnie będzie. I to właśnie się dzieje.
Nagłe, ekstremalne zjawiska atmosferyczne, gradobicia, wichury, trąby powietrzne czy tornada będą nam coraz częściej towarzyszyć. Według naukowców planeta po raz kolejny wysyła ostrzegawczy sygnał.
A ja jestem realista.
Ale tym razem nie jest to zwykłe ostrzeżenie, to dobitny znak, jak szybko postępują zmiany klimatyczne.
Na skraju wytrzymałości jest cywilizacja ludzka. Planeta sobie poradzi. Prawda? Nie będzie taki czy inny układ klimatu, natomiast nie będzie do warunków do życia dla nas.
Rekord średniej temperatury według klimatologów szykuje się także w sierpniu. Jednym z głównych powodów są ciepłe sierpniowe noce z temperaturą zbliżającą się do dwudziestu stopni. Robert Gusta, Wydarzenia.
Wyciągnąć dzieci sprzed ekranów smartfonów, tabletów i sprawić, by po prostu zaczęły się więcej ruszać. To coraz trudniejsze, a polskie dzieci są coraz słabsze i coraz grubsze. Z pomocą szkołom ruszają eksperci, którzy chcą przekonać uczniów, że ruch to najlepsza zabawa. Magdalena Hykawy.
Już za dwa tygodnie uczniowie wrócą do szkół. Ćwiczenia na świeżym powietrzu zastąpią te w salach gimnastycznych. A sport, niezależnie od miejsca uprawiania, jest dzieciom niezbędny.
Dla naszego zdrowia. Możemy mieć dużo siły. Jak się nie będzie dużo ćwiczy, ćwiczyło, to można być takim grubym, że się z krzesła nie podniesie.
Dla młodszych ruch jest rzeczą naturalną, po prostu mają taką potrzebę. Ale u starszych ta szybko zanika i wtedy nastolatkowie często szukają pretekstów, by nie chodzić na W F.
Część dzieci boi się po prostu spocić, troszkę przemęczyć, a część po prostu jest mało sprawna i się wstydzą tego, że, że mają taką, a nie inną kondycję.
Wszystkie chwyty dozwolone. Niektórzy posuwają się do wysyłania zwolnień bez wiedzy rodziców za pomocą elektronicznego dziennika. Inni przekonują dorosłych, że ćwiczenia szkodzą.
Najgłupsze zwolnienie, jakie dostałam, to było zwolnienie wysłane w piątek po południu z powodu bólu brzucha, które dziecko dostanie w poniedziałek.
Ta fałszywa troska o dobre samopoczucie dziecka i godziny z nosem w smartfonach dają groźny efekt. Co piąty polski jedenastolatek ma nadwagę, co trzydziesty jest otyły.
Coraz w mniejszym stopniu wymaga się od nas y, aktywności fizycznej.
Dzieci słabną. trzydzieści lat temu przeciętny dziesięciolatek był w stanie wisieć na drążku przez ponad dwadzieścia sekund. Dziś zaledwie osiem.
Nie widzi się potrzeby y, troski o aktywność fizyczną dzieci, tak jak widzi się to w odniesieniu do nauki języka obcego, czy matematyki, czy historii.
Wy siedzicie, a oni kradną waszą energię.
Stąd pomysł na pogromców bez ruchu. W dwudziestu mazowieckich placówkach już przed wakacjami pojawili się instruktorzy programu Aktywne Szkoły. Przez rok będą uczyć dzieci prostych ćwiczeń. Pokażą, że powtarzane regularnie przynoszą efekty. Identyczny projekt dwa lata temu na Dolnym Śląsku był sporym sukcesem.
Pozwoliły osiemdziesięciu sześciu procentom szkół poprawić sprawność fizyczną ich uczniów. Dzieciaki biorące udział w programie odzyskały czterdzieści trzy procent sprawności fizycznej.
A że w zdrowym ciele zdrowy duch, to ćwiczące dzieci mają lepsze oceny.
Wpływa na funkcjonowanie dobre mózgu, wobec tego na pewno to pomaga dzieciom w nauce, lepsz poprawia kondycję uczniów, poprawia pamięć.
Dzieci, które nie ćwiczą, są pięć razy bardziej narażone na choroby serca przed dwudziestym rokiem życia. Magdalena Hykawy, Wydarzenia.
Na koniec dwa tysiące trzysta mam jednocześnie karmiących piersią, czyli wielka kampania na Filipinach. Ma promować karmienie piersią i przełamać niechęć do tej naturalnej, a najzdrowszej dla dziecka metody karmienia.
Dziękuję Państwu, życzę miłej niedzieli. Zapraszam, by zostać z nami w Polsat News. Za chwilę najnowsze informacje w sprawie akcji ratunkowej w jaskini w Tatrach.